No nie jesteś w stanie być kibicem i przestać nim być, bo to, to nie jest tak, jak rzucasz palenie, no, to, to tego nie rzucisz.
Człowiek zostaje kibicem, jak ma dziesięć dwanaście lat.
Są tacy, co was tutaj lubią, są tacy, co was nie lubią, no różnie to wygląda, nie? Generalnie macie przyzwolenie, że możecie sobie tutaj chodzić z kamerą i kręcić, a jakie wy z tego wyciągniecie wnioski, to już zależy od was, nie?
Jakby to ktoś inny przyszedł, to by na pewno nie, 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 nie mógł kamerować, nawet by nie mógł podejść, żeby z kamerą, nie?
To jest fanatyzm. Fanatyzm się ma w głowie non stop. To jest miłość od, od A do Z, od rana do wieczora, w nocy, o tym myślisz cały czas. Żyjesz tym klubem, żyjesz tymi ludźmi.
Dziesiąta!
Po tych co najmniej dziesięciu latach takiego aktywnego kibicowania nie umiałabym przestać nagle. To jest moje życie.
La amistad ya no depende de nada. Yo creo que es, una, es, un herma, es un hermanamiento que ya está y que va a estar de por vida.
Tak to ma być? Tak jest, jak będzie
Siadać, kurwa!
¿Dónde es más fácil ser hooligan? ¿Aquí en España o en Polonia?
Na tym meczu, jak tak się z nimi jest, to no nie ma czegoś takiego, że to jest pan, to jest pani. To tak mówiła do brata, do siostry, posuń się. Wszyscy od razu są jednakowi, równi, nie? Tak by jedna rodzina, nie? Niebieska rodzina nasza jest, no.
Możemy zobaczyć treść tatuażu?